Dzięki serdeczne. Witam Was wszystkich. Dziękuję za tutaj wprowadzenie. Może ja uzupełnię też trochę informacji, bo nie została przekazana. Przypuszczam, że jest bardzo ważna informacja, że dzisiaj będzie inne piwo niż jest zwykle. Taką informację uzyskałem. Łomża ma być. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale jest zagwarantowana Łomża po prezentacji.
Po prezentacjach.
Prezentacjach. Zastanawiam się, czy między prezentacjami nie można było takiego zwyczaju wprowadzić, dawkować tą rozrywkę. <clears throat> Ja pełnię stanowisko w firmie Vector kierownika projektów. Dzień dobry, zapraszamy. Dzień dobry. Po twarzach widzę, że z niektórymi osobami miałem przyjemność współpracować w Polska Press. Tak, słuchajcie, cieszę się, że jest tyle osób związanych tutaj, przyszliście posłuchać o project managemencie. Ja zawodowo się zajmuję kierowaniem projektami. Od momentu już implementacji umów, czyli ustalania warunków z klientami, do poprzez koordynację tego, wdrożenie, kontrolę i oficjalne zamknięcie projektów. My robimy dość duże projekty, bo to, co wdrażamy, to jest bardzo często hardware, który nigdy nie był jakby wdrażany. Często musimy się zmierzyć z rzeczami, którymi nie jesteśmy w stanie przewidzieć w momencie tworzenia założeń. Oprócz tego, że wdrażamy hardware, to też zajmuję się projektami software'owymi. Mamy takie projekty i też mam przyjemność Vector Solutions prowadzić takie projekty. Jakby ktoś był zainteresowany ofertami pracy w naszej firmie, są dwie miłe panie, mają też na zachętę Haribo i oferty pracy. Dobra, słuchajcie, w związku z tym, że mam mało czasu, chciałem się wyrobić, bo obiecałem, że się wyrobię. Opowiem Wam o zasadach rządzących kierowaniem projektami. Metodyk jest wiele, ale jakby zasad, na których to wszystko jest zbudowane, jest kilka i myślę, że fajnie by było je poznać. Ja tę prezentację nazwałem Reguły gry. Tak to wygląda w świecie realnym. Jeżeli ktoś, dostajemy na przykład informację od klienta, że chce zakupić od nas jakiś sprzęt, no to mamy wizję lokalną i zderzamy się z taką rzeczywistością. To są zdjęcia z wizji lokalnej jednego z naszych klientów. <clears throat> Jak widzicie, nie wygląda to za ciekawie.
Powiem tylko, że jak nasi inżynierowie tam przyjechali, rozgrzebali te kable, to się okazało, że są dwa urządzenia niepodłączone od 2 lat do prądu. I <laughs> one już się zestarzały, a klient po prostu już nie miał co z nimi zrobić, ale nie będę mówił nazwy firmy. Tak to wygląda w realiach. Jeżeli ja coś takiego widzę już na wizji lokalnej, to przychodzi mi na myśl taki obrazek, że Houston mamy problem i będzie ciekawie po prostu z instalacją, bo klient jakby wymaga od nas włożenia hardware'u, ale domyślnie myśli, że jeszcze ustawiłem mu cały system sieci. To tutaj taka krótka prezentacja, jak ja się czuję, albo jak się może czuć kierownik projektu. Kierownik projektu to jest ten, co prowadził ten pojazd na dole. Tutaj biegnie mu ktoś z załogi pomóc. Dobiega reszta zespołu projektowego. No i projekt rusza dalej. Rusza dalej, zespół projektowy tam coś działa. Projekt wiedzie, wszyscy uciekają, a kierownik zostaje przejechany. No, żeby nie było łatwo, musiał ten projekt wywrócić, żeby jeszcze raz dojść do tego. Żeby takich sytuacji nie robić, warto poznać reguły gry, które rządzą światem projektowym. Powiem jeszcze trochę słów, to co prawda jest badanie z 2010 roku i dotyczy akurat projektów IT. Tak na pocieszenie, żebyśmy nie mieli jakby smutku, że w naszych firmach czy w ogóle w firmach idzie źle, to projekty realizowane w terminie i budżecie to są projekty, to jest 21 projektów, 21% projektów w ogóle jest realizowane w terminie i w budżecie. Projekty anulowane zanim zostaną zakończone to jest 33%, 49% większy koszt niż pierwotne założenia, 56 projekty, które mają wszystkie zakładane funkcje i projekty realizowane po terminie 61. I tak na przestrzeni lat praktycznie te projekty i te dane się nie zmieniają, plus minus kilka procent do góry. Jeżeli chodzi o, bo to ta wcześniejsza prezentacja to były projekty IT, jeżeli chodzi o projekty całościowe w podziale na wielkość projektów, to projekty robione Agilem, Waterfallem również się mniej więcej tak rozkładają, tak? Czyli można powiedzieć, że 39 Procent wszystkich projektów jest zakończonych sukcesem. Jeżeli są prowadzone w Agile'u, 9% pada w Agile'u i waterfallowo 11%. To jest raport z 2015 roku, przygotowany przez St. Group. Oni raz w roku wydają taki raport dotyczący porażek projektów i przyczyn też, dlaczego projekty mają się dobrze i dlaczego wygrywają projekty. Są trzy takie główne elementy, na których projekty się wykładają. To brak zaangażowania interesariuszy, to jest 15%, dlaczego jakby wskazują ludzie, dlaczego projekty nie są realizowane. Kolejne 15% to jest brak jasno zdefiniowanych celów projektu, do czego chcemy dążyć. I kolejne 15% dokładają finalni użytkownicy, gdzie z nimi nie jest jakby utrzymywany kontakt i nie są jakby przepracowywane informacje na temat tego, czego naprawdę oni chcą i co ma dany projekt, czyli cel naszego projektu dostarczyć. Jak to wygląda w świecie realnym? Większość firm robi projekty czy metodyki, prowadzi projekty według metodyk opartych na własnym doświadczeniu, ja to nazywam projekty z serducha. Coś nam się zdaje, że potrafimy robić i to robimy. Fajnie, bazować na doświadczeniu, ale jeszcze lepiej jakby mieć świadomość tego, że jak chcemy bazować na doświadczeniu i wprowadzać jakieś swoje metodyki, to warto znać podstawowe reguły, na których wszystkie metodyki są zbudowane. Prawie wszystkie, a przynajmniej we wszystkich metodykach się pojawiają te same założenia. 33% projektów w ogóle jest realizowane według jakiejś metodyki, 67% to jest, tak jak ja mówię, z serducha, to są projekty realizowane według tego, co nam się zdaje. My w Vector też robimy projekty z serducha, ale na bazie ogólnych założeń projektowych. Możemy powiedzieć, że w firmach no to wprowadźmy jakąś metodykę, zobaczymy, co się będzie działo. Ja próbowałem ostatnio policzyć, ile jest takich metodyk, frameworków dostępnych, na które można uzyskać certyfikację. To jest takich frameworków około 50. Nawet napisałem do tych firm, które certyfikują z tych frameworków czy metod. One nie są skore dzielić się wiedzą, ile osób posiada dane egzaminy, zaliczyło im, czy ile jest takich osób na świecie, które jakby mogą się wykazać znajomością takich metodyk.
Przez nasze tutaj, czy to, co chcę Państwu zaprezentować, zasady, przeprowadzi nas według mnie najlepszy projektowy guru, czyli Miś Puchatek. Zanim powstał PM Book i wszystkie związane metodyki zostały spisane, jakieś tam mądre rzeczy, to wcześniej był Miś Puchatek i on to wszystko wiedział wcześniej. Co najczęściej spotykamy w projektach i z zespołem projektowym: nie widziałem, nie słyszałem i nie mówiłem. I to jest jakby reguła, która się zawsze pojawia w projektach. Gdzieś wymiana informacji się gubi, gdzieś coś jest niedopowiedzone i projekty nie są dostarczane na czas, albo bardzo często w ogóle przepadają. Ostatnio miałem przyjemność wygrać lotka i przekonałem się, że jedna liczba robi bardzo dużą różnicę. Tak samo w projektach jest, albo cel jest dowieziony w 100% i mamy produkt zamknięty, albo nie. Tak samo jak w lotku jedna różnica robi jedną bardzo dużą, kolosalną różnicę, jedna liczba robi różnicę. Tak samo jest w życiu projektowym, jeżeli gdzieś popełnimy błąd, a zazwyczaj błędy są popełniane na początku projektu, to to ma duże znaczenie. Ja miałem okazję przez chwilę się cieszyć, a później byłem strasznie zły, że w Ekstra Pensji trafiłem, to jest taka gra w totka, tam się losuje 5 liczb z 35 i jedną z 4. Jak wygra się 5 plus 1, to ma się przez 20 lat 5000 na konto. A ja miałem 4 plus 1. I przez chwilę był mega szał, mega się cieszyłem, po czym jak sprawdziłem, że wygrałem 1000 zł, zabrakło mi jednej liczby, żeby dostać tą pensję, no to byłem trochę rozczarowany i tak jest też w projektach. Liczy się efekt końcowy tego, co chcemy dowozić. To, co ja jakby zauważam najczęściej w metodykach, we wszystkich metodykach, to jest wymieniana komunikacja jako element spinający projekty. Według PMI, czyli tej organizacji największej, zrzeszającej projekt menadżerów na całym świecie, brak komunikacji jest przyczyną zawalenia 10% projektów. No i to, co ja mogę Wam powiedzieć, no to komunikujmy we wszystkich kierunkach. Do przodu, czyli co będziemy robić, do tyłu, co zostało zrobione, do góry, czyli naszemu szefostwu, czy jakimś interesariuszom, informacje na temat przebiegu projektu, jak również, jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, do dołu, czyli wzdłuż naszej organizacji projektowej z ludźmi, z którymi współpracujemy.
Po co to robić? Mnie na przykład w moim życiu projektowym bardzo często wkurzały takie rzeczy, że idę gdzieś po korytarzach w firmie i dowiaduję się na temat projektów informacji przy kibelku, czy gdzieś tam w kuchni, czy na fajerce. Ludzie rozmawiają i jakby dopytują się, o co chodzi w jakimś projekcie, a czy słyszałeś, a wiesz, że coś takiego będzie. Informujmy, bądźmy transparentni w tym, co robimy. Bardzo, bardzo to pomaga. Komunikacja też wyklucza sponsora nieobecnego duchem. Tak jak wspomniałem, jest to bardzo ważna persona, czy sponsorzy, czy sponsor. Bez nich projekt nie ujedzie do przodu. W życiu zawodowym zawsze tworzę dla projektów jedno źródło informacji, wymianę informacji. Nigdy go nie narzucam, ale w każdej organizacji jakiś sposób tworzenia wymiany informacji na temat projektów jest. My akurat pracujemy na Teamsach, jeżeli chodzi o wymianę taką podstawową informacji i to się bardzo dobrze sprawdza i implementuje. Kolejną rzeczą, którą ja podłączam jako tutaj w takim życiu zawodowym, to jest sprawdzanie statusu prac i podziałów tych prac i tego, gdzie w danym momencie jesteśmy w realizacji projektu, żeby ludzie też wiedzieli, na czym stoimy. No i tutaj jakby rada od misia Puchatka. Pewnie tam gdzieś z tyłu nie widzicie, to ja przeczytam. Są tacy, co potrafią, a są tacy, co nie potrafią i cała rzecz. Kolejna ważna reguła, doprecyzować wymagania tego, co chcemy w sumie zrobić, dokąd dążymy. Bo <clears throat> jeżeli nie wiemy, dokąd dążymy, to możemy iść, iść i jakby może gdzieś tam dojdziemy, ale niekoniecznie w to miejsce, w które mieliśmy iść. Bo może się później okazać, że co innego chcieliśmy, a co innego wychodzi jak nam w życiu. Tutaj może ktoś chciał kontakt koło kranu, tak, a jakieś inne były oczekiwania rzeczywistości, jeżeli chodzi o weekend, czy po prostu źle przeczytaliśmy rysunek techniczny i <clears throat> mamy schody, zgodnie może z rysunkiem, ale czy one są funkcjonalne, to nie do końca <laughs> się sprawdza. Rada od misia Puchatka. <clears throat> Miałem zamiar zmienić koszulę, ale zmieniłem zamiar. I też tak jest w życiu projektowym, żeby jednak to, co mamy zrobić, ustalić na początku. Mam praktykę z takimi założeniami, że nie zostały zakres projektowy ustalony z interesariuszami na początku, tylko było robione według najlepszej znanej nam technologii, metodyki, a to nie do końca się sprawdzało albo nie spełniało oczekiwań klienta i klient nie rozumie, że jak się projekt 2 lata może nie rozumieć założeń, nawet nie musi ich rozumieć, że jak się prowadzi projekt przez 2 lata jakiś informatyczny, bardzo skomplikowany, i wydaje się oprogramowanie, gdzie nam się zdaje, że na przykład coś jest ustalone, a klient mówi, no to zmieńmy może coś tam w korze, no to wiadomo, że nie tak się robi, czyli wymagania doprecyzowujmy na samym początku. To, co już wspomniałem, angażuj sponsora, interesariuszy. To interesariusze i sponsorzy popychają projekt do przodu, nadają mu sens biznesowy i pozwalają jakby tchnąć dobrego ducha w to, co robimy. No, wpływa oczywiście to motywująco. Bardzo często widziałem, jak prezes wchodzi do pokoju, gdzie jest jakiś zespół projektowy i odpowiada za projekt, a są opóźnienia czy przekroczone terminy. To wystarczy, że prezes się tylko tam pojawi, jakby ta atmosfera pracy i ducha walki bardzo szybko wzrasta. No i co ważne, jak coś tworzymy, no to tworzymy to zazwyczaj dla końcowego odbiorcy i tworzenie czegoś bez niego, jakby bez jego akceptacji naprawdę nie ma sensu. No i tutaj kolejna reguła misia Puchatka. Nie możemy stanąć w jednym punkcie w lesie i czekać, aż inni do ciebie przyjdą. Sam musisz do nich czasem wyjść. No i to, o czym wspomniałem, naprawdę komunikujmy się z interesariuszami na każdym możliwym punkcie. Informujmy ich o wszystkich, nawet o braku postępu. Jakby kolejną regułą, która wspiera wszystkie metodyki, to jest monitorowanie postępu prac. Musimy wiedzieć, czy się mieścimy w terminie i budżecie i zdawać sobie sprawę z tego, czy projekt się w ogóle porusza do przodu, czy nie. Często jest tak, że w takim sloganie technicznym zrozumiałem tylko dla inżynierów, programistów, czy w zależności jaki to jest projekt, inżynierowie wiedzą, co robią, oni się porozumiewają, ale projekt nie idzie do przodu, bo gdzieś tam coś ktoś zapomniał. Ja mam takie doświadczenia z bardzo dużym projektem, gdzie naprawdę wszystko było zaplanowane, rozpisane, ale uciekła jedna rzecz inżynierowi, której nie wyłapaliśmy, a mianowicie to, że wdrażając nowe rozwiązania systemowe, musieliśmy je sprawdzić najpierw w laboratorium. Czyli podłączyć ten sprzęt, czy on działa, funkcjonuje na sieciach klienckich. Musiał to zrobić inżynier, tylko że inżynier zamówił do projektu dwie części z 7 potrzebnych w ramach testu. A to nie są zabawki, które się kupuje w MediaMarkcie czy w jakimś innym sklepie, tylko na te niektóre części naprawdę czeka się po 3 miesiące, zanim one dojdą do nas do kraju. I przez to, że były zamówione dwie części, a inżynier nie powiedział, że Jeszcze nie zakończył testów, no bo nie wiedział w sumie, czy to będzie mu pasować do układanki, czy nie, te dwie części. I cały projekt opóźnił się praktycznie 6 tygodni tylko dlatego, że brakowało przy milionowym projekcie sprzętu za kilkaset dolarów, którego nie można było po prostu od tak pójść i kupić w sklepie. Słuchajcie, ciągle trzeba przypominać, co jest do zrealizowania oraz jaki jest cel projektu. To jest obrazek w mojej poprzedniej firmie. Wiem, że tam ludzie chodzili w takich koszulkach, a teraz szybko zanim dotrze do nas, że to bez sensu. I jakby ta reguła bardzo często się sprawdza, oddać coś i zapomnieć. No i reguła misia Puchatka, dokąd tak pędzisz stojąc. Naprawdę sprawdzajmy, czy idziemy z projektem do przodu, czy te projekty są faktycznie realizowane. Co ważne, nie da się wszystkich projektów, jakby może istnieć przekonanie, które kiedyś jakby było wyznacznikiem, że nie ma kura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie oficera. No nie do końca jest tak w projekcie, potrzebujemy tutaj specjalistów i dobierajmy tych specjalistów do projektów i sprawdzajmy ich wiedzę merytoryczną. Ponieważ jak będziemy myśleć, że dobrymi chęciami, to oczywiście one się liczą, ale wiedza praktyczna i jakby jest też ważna, to jeżeli będziemy myśleć tylko, że dobrymi chęciami gdzieś tam dojedziemy z projektem do końca, to się naprawdę bardzo szybko sparzymy. Ja <clears throat> na przykład nie chciałbym być leczony w szpitalu czy operowany przez lekarza, który na przykład Akademii Medycznej nie skończył. Bo było ciężko. No i jakby takie podkreślenie, zaufaj mi, że jestem inżynierem, bardzo często to słyszę w pracy i to jakby się sprawdza. Jeżeli zatrudniamy specjalistów i mamy zaufanie do ludzi, to ci ludzie naprawdę wiedzą, co robią. Jeżeli nie mamy tych specjalistów, to może być tak jak Kubusia Puchatka. Właściwie co ja niewłaściwego zrobiłem? Jak jeden specjalista coś w projekcie nie potrafi sobie poradzić, a mamy dobry zespół, inni go uzupełnią. Reguła szósta, według mnie jedna z ważniejszych, to zachowanie zdrowego rozsądku we wszystkim, co robimy. Najgorsze, co możemy zrobić, to panikować w projekcie. Zachowujmy jakby umiar w tym wszystkim i miejmy też trochę radochy z pracy, a nie tylko jakieś stresy i nie wiadomo jakie inne przyczyny tutaj mogą być zrobione. Chodzi też o to w tym wszystkim, żeby mieć fun z roboty. Reguła siódma i myślę, że tutaj dla mnie, co prawda ona jest siódma, ale to jest szczęśliwa siódemka.
Nie skupiamy się tylko na robocie, skupiamy się też na relacjach w zespole, na ludziach, ponieważ pomimo tego, że te życie projektowe, jakby zawodowe nas wszystkich wchodzi w taką fazę rozmycia trochę, coraz mniej czasu spędzamy wspólnie w biurach, praca jest zdalna, to jednak dobre relacje w zespole pomagają naprawdę przyspieszać pracę. Nie wiem, czy się zmieściłem w czasie. Idealnie się zmieściłem w czasie. Także dziękuję Wam serdecznie.
Dziękujemy za prezentację. Pytania jakieś?